Za ekranem czeka świat, gdzie Marta z Matyldą wita was. Chłopaki, alpaki, śmiechu moc. W ALPILAND dzień błyszczy jak noc. Zakręcone chwile, śmiech bez tchu. Codzienność tu ma bajkowy ruch. Wpadnij do nas, nie zwlekaj już. W ALPILAND spełnia się vlogowy cud.
Cześć, dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Słuchajcie, przed chwilą Matylda spała tu. Przyłożyła sobie nos tak centralnie do tej listwy. I takie... Mówię, Boże, dusi się? Czy co się dzieje? A tak jej się twardo przysnęło, ten nos jej się chyba obsunął i po prostu musiałam ją obudzić. No to wstała, otrzepała się i poszła. I poszedł piętasek tutaj spać. Moja Matyldzia. Matyldzia nam się starzeje. Biedna, już takie ma momentami jakieś niedołężności, no ale cóż. Nie o tym teraz. Nie o tym teraz. Zapraszam Was na vloga. Przyjechaliśmy do babci po pracy na kaweczkę. I tu mamy sąsiadkę Lenkę, <laughs> która jest z deka w szoku. Ale jakie babcia ma brzoskwinie. Ja wam zaraz pokażę. Czekajcie, maliny w ogóle. Mega, takie te wielkie. Tam pomidorki. Ale zobaczcie te brzoskwinie. Patrzajcie. Całe drzewo obwalone. I tak dobre, tak słodziutkie, pyszne, że nie macie pojęcia. A chłopaki widzę, że tak... O, śliweczki. Patrzcie, jakie grzeczne. <laughs> Nic tu nie wpierdzielają, nic nie ten, stoją i patrzą. Koty w ogóle mamy jakie w szoku, bo one ich jeszcze nie widziały. I tak zaglądają tylko zza winkla. Chodzą. Co, kiciuniu? Powiedz, kobito, kogoś ty tu przywiozła. Kogoś ty tu przywiozła.
Już nie ma nikogo, ale byli przy aucie, pilnowali. To jadę jeszcze. Czekajcie. O, proszę, tu toaleta się odbywa. Czekajcie, gdzie ja tu? Jak tam? Byliśmy dzisiaj u dziadków w odwiedzinach, nie? Wszyscy byście chętnie pojechali. Babcia z dziadkiem powiedzieli, że was zapraszają na wakajki, także luzik. Także tak. A ja, moi drodzy, jadę teraz do Kamiennej Góry. Mam jeszcze kilka rzeczy do załatwienia. Przy okazji Matka Polka ze swoją najsłynniejszą Biedroncjagą. Idziemy zobaczyć, co tam w trawie piszczy. Czy ja mam cukierasy, gumy, coś tu mam. Która jest w ogóle godzina? Jak zwykle. Czekajcie, bo ja w ogóle to jeszcze muszę z drugiego auta wziąć pilotka do bramki i coś tu innego takiego. Boże, kto do mnie jeszcze dzwoni? Poczekajcie. Dobra, moi drodzy Państwo, lecimy na szybkie jakieś uzupełnienie. A, miałam zobaczyć. Czekajcie, bo ja powinna mieć jeszcze coś z paczkomatu do odbioru. Ha, ha, ha. Zaraz sprawdzimy, o co tu chodzi. Czekajcie, bo z tym YouTube'em to tak wiecie, już i tak nie wiem, czy nie przegięłam za długo z muzyką, bo mogą być prawa autorskie. Telefon mi pada. Boże, gdzie ja mam ten paczkomat? Tu jest. Wydana do doręczenia. Doręczona, odebrana przez kuriera. Baśka, coś nadałaś! A ja nie widziałam. Dobra, wiem, co nadała. Basia, Szogunie jeden, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Ratujesz mój face. Czekajcie, jedziemy, jedziemy. Musimy sobie otworzyć bramę. Tylko muszę zobaczyć, gdzie te moje szoguny. Raz, dwa, trzy, cztery. O Jezu. Teraz klakson idzie. Nie, czekajcie, muszę się odpiąć, bo jak mi tu przyjdzie wyskoczyć natychmiast do moich chopasiów.
No, klakson już se tak niebezpiecznie podszedł. Ja mówię, one to mi kiedyś numer zrobią. Pójdą i nawet nie będę wiedziała kiedy. Czekajcie. A, bo mam cukierka. Mój papierosek. Mój papierosek! Miałam z domu sobie wziąć te cukierki do auta i zapomniałam. Dobra. Moi drodzy, komu w drogę, temu wrotki. Najpierw lecimy do Biedry, a potem zobaczymy, gdzie nas licho poniesie. Wiecie co? Ja to się kiedyś po prostu wścieknę. Nagadałam się do Was 10 minut i nie założyłam sobie mikrofonu. No teraz niby go mam, ale czy on zadziała, to ja nie wiem. O czym do Was mówiłam? Mówiłam do Was o tym, że wiecie co? Cały czas tak powtarzam, że się nie mierzyłam, nie mierzyłam, nie mierzyłam, ale znalazłam jeden pomiar sprzed 2 czy 3 miesięcy. I słuchajcie, wzięłam centymetr i się zmierzyłam. No i powiem Wam tak. Jestem z siebie mega, mega dumna, bo jeżeli chodzi o kilogramy, to faktycznie ta waga w ogóle, ale to w ogóle nie spadła. Ona jest tak pół kilo w górę, pół kilo w dół i tak wiecie, cały czas manewruje. Ale jeżeli chodzi o centymetry, dziewczyny, już sprawa wygląda inaczej. 5 centymetrów w pasie, 5 centymetrów pod biustem, 2 w tyłku, dalej już tam noga chyba 4 centymetry, ale to już tam w tyłku to ja tam nie liczę, bo wiecie, ja dużo na tym rowerze, więc te pośladki no jednak muszą być. Tu przede wszystkim chodzi o to, żeby celulitu nie było, a nie żeby one tam schudły czy coś. No i powiem Wam, jestem z siebie cholernie dumna, bo nie dość, że udało mi się zrzucić fajki, to jeszcze udaje mi się coś tam, wiecie, w dół. Bo ja bardzo często na przykład słyszę, jak dziewczyny się żalą i to jest prawda, ja w to wierzę i broń Boże, ja tutaj niczego nie neguję, że kurde, przytyła z 15 kilo, bo wiecie, rzuciła fajki i tak dalej. Jezu, ja wiem, że to jest możliwe, ja w to naprawdę wierzę, tylko ja się tak zacięłam, że no, kto jest ze mną od zawsze, ten wie, że ja aktywna fizycznie jestem. I po prostu tak sobie wzięłam do serca, żeby jeszcze ten rower, żeby coś więcej, żeby, wiecie, zminimalizować. Już sobie założyłam, że tak, bo ja zakładałam, że te 15 kilo może przyjść, ale nie dałam sobie zgody na 15 kilo, dałam sobie zgody na maksymalnie 5. I powiem Wam, że no, szczerze na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że nie schudłam, I nie przytyłam nic. Stoję na poziomie 0, bo tak patrzcie, z drugiej strony, no jasne, że to jest dla zdrowotności rzucić fajki, ale przytyć 15 kilo to już nie jest dla zdrowotności, więc to jest tak jakby, wiecie, z jednego w drugie, prawda? Więc naprawdę już tak po swoich przemyśleniach dochodzę do wniosku, że najlepiej, naprawdę najlepiej jest rzucać fajki na wiosnę, dziewczyny, bo wtedy cała wiosna, lato i jeszcze ta jesień taka fajna, to jest aktywność na dworze, taka, wiecie, niewymuszona aktywność, bo idziesz na jakieś kroki, na jakiś rower. Jak ktoś na przykład rozkocha się w bieganiu, no to dorzuci do tego bieganie, jakieś pływanie, no wycieczki po górach, no wszystko, wszystko co, czy pracę w ogrodzie, no przecież tam się też masę kalorii spala w ogrodzie, koło domu, w ogóle takie, no aktywność przede wszystkim na świeżym powietrzu. Natomiast rzucanie na taką jesień, zimę, już tą taką, wiecie, cozy jesień, gdzie najlepiej tłuste, cieplutkie, kaloryczne posiłki, najlepiej gorąca czekolada, no to już niestety nie sprzyja, bo tej aktywności jest zdecydowanie mniej i wtedy łatwiej jest przywalić. Także tak czy inaczej, ja jestem z siebie cholernie dumna. Naprawdę. Ja bardzo rzadko siebie chwalę, ale w tej sytuacji muszę, bo powiem Wam, że po pierwsze, to w życiu nie myślałam, że mi się naprawdę uda rzucić te pety. To była moja zmora. Ja zawsze twierdziłam, że ja lubię palić i że ja fajki zabiorę ze sobą do grobu, bo ja nie jestem w stanie ich rzucić. To są moje słowa. Na dzień dzisiejszy jestem, mam nadzieję, już wolnym człowiekiem. Chociaż nigdy nie mów nigdy, bo walka codzienna trwa cały czas. Także dziewczyny, jak ja rzuciłam, to wszyscy możecie wszystko. Uwierzcie mi. Nie piję alkoholu od bardzo dawna. Nie palę. Jezu, to co ja mam w życiu robić? Nic na P? No nie no, coś na P <laughs> muszę sobie zostawić. A, normalnie makarena i do przodu. To żeś teraz zabłysła, kobieto. No ale faktycznie, no jak to tak, nic na P? To co to za życie? Nie, nie, nie. Żart. Żart, moje drogie panie i panowie, powiem wam jedną rzecz. Nie róbcie tego, jak nie czujecie tego czegoś wewnętrznego w sobie, bo tylko sobie narobicie frustracji, nic z tego nie wyjdzie, ale jak poczujecie ten taki zew, że to jest ten moment, to drżyjcie do przodu jak Konie po betonie i nie zatrzymujcie się, nie patrzcie się, bo to jest po prostu wykorzystanie tego momentu. Tak zrobiłam ja. Poczułam to w jednej sekundzie, poszłam za ciosem i udało się. I wcale nie przytyłam 15 kg, także nie demonizujmy z drugiej strony rzucania fajek. Jest to straszne, okropne, ciężkie uczucie, ale nie demonizujmy go, że jest niemożliwe, bo to nie tak. A teraz z innej bajki, ale poczekajcie, ja najpierw sprawdzę, czy mi się to z dźwiękiem nagrywa, bo jak ja to nagram następnym razem bez dźwięku, to się wścieknę. Dobra, słuchajcie dziewczyny, zamówiłam ja sobie, poczekajcie, bo ja tego, to mi się nie chce tu zmieścić, garść kolczyków. Znaczy to nie tak, że ja sobie zamówiłam garść kolczyków, tylko słuchajcie, coś mi tam brakowało do jakiegoś zamówienia i stwierdziłam, że w zasadzie to ja mam wszystkie takie, wiecie, kompaktowe te kolczyki, wszystkie takie malutkie, nie mam nic takiego, wiecie, jebutnego. No to już teraz mam. W ogóle to mnie chyba poniosło, bo ja nie wiem, jak ja to zamawiałam, ale patrzcie. Patrzcie. My cyganie, szabadabada, ore, ore, szabadabada, amore. Patrzajcie, patrzajcie. Ale do czego ja tu zmierzam? Bo sam kolczyk nie jest brzydki, tylko on jest jakiś dziwny. Patrzcie, z jednej strony ma coś takiego. No to, że wygląd jest w wielkości podstawki pod kubek, to nie czepiajmy się, to jest jedna sprawa. Natomiast po co to srebrne takie tutaj dokładane? Bo ja nie wiem. Przecież to z tej strony, no to jeszcze dobra, no nie, żeby to jakiś połysk miało, chociaż ja nie wiem, czy wy widzicie, że to ma jakiś połysk, czy nie widzicie, ale z tej, no to już tandeta pierwszej wody. Czekaj, o, tak. Ale już na przykład, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Już na przykład tutaj, czyli ja musiałam takie dwukolorowe zamówić, bo tam coś mi się kojarzy, że tam było, że takie pojedyncze i dwukolorowe, coś takiego. Poczekajcie. O, te są czat. Patrzcie. Muzyczne inspiracje normalnie. Prawie nuta, nie nuta, tylko, no nuta albo klucz wiolinowy. Jak zwał, tak zwał. Ale powiem, patrzcie, jaki to jest duży. To też tam pal licho. Ale patrzajcie na przykład to. To też jest takie śmieszne, bo Jakby to wywalił, no bo mi się to nie podoba. Naprawdę, to mi się nie podoba. To zostałby fajny taki złoty kolczyk, nie? Taki ala złoty. Bez tego kuźwa podstawka pod kubek. Ja nie wiem w ogóle. No ładne, jak ktoś taki, wiecie, taki przaśny, odpustowy styl. O, takie coś. Ale jakby tego to wywalił, tylko to by trzeba było jakimiś obcinaczkami, bo to jest normalnie metal i zostawił takie, no to ja nie mówię, że na co dzień, bo ja nie chodzę w takich rzeczach, ale raz na jakiś czas, jakby tam na przykład wymagało jakiegoś, o, te na przykład są ładne. Te mi się podobają. Takie, czekajcie, żeby wam tu je pokazać. Dobrze. O. Zobaczcie, takie długie do jakichś, nie wiem, elegantszego stroju. No spoko, no ale tam... Chociaż ja, wiecie, wcielam się w tyle ról w swojej pracy, że czasami takie kolczyki warto mieć, bo się wszystko przyda, jak jakieś animacje robimy czy coś takiego, to nigdy nie wiesz, co ci się przyda. Dobra, dziewczynki, uciekam posprzątać ten kolczykowy szał. Pięknie Wam dziękuję za dzisiaj. Zapraszam Was na jutro. Dzięki za podbijanie moich filmów. Buziaczki, cześć. Pa!